Działa za każdym razem. Hej trenerze, zwalniasz czasami? Bo ja zwalniam za każdym razem, kiedy uczę choreografii. I niezależnie, czy jest to w Polsce, czy za granicą. Poczekaj, zaraz Ci powiem dlaczego. Z psychologii wiemy, że umysł człowieka nie jest w stanie się skupić na dwóch rzeczach jednocześnie. Może się sprytnie przełączać między zadaniami, ale nie jest w stanie myśleć o dwóch rzeczach w tym samym momencie. Dlatego dla mnie jako choreografa, któremu zależy na tym, żeby nauka choreografii przebiegła szybko i sprawnie, zawsze zwalniam muzykę po to, aby zawodnicy skupili się na choreografii, a nie powtarzali kroki w panice, że nie zdążą z tempem. I to jest lifehack sprawdzony w wielu zespołach, w wielu drużynach, na każdym poziomie zaawansowania. Uczę choreografii do ciut wolniejszej muzyki, a potem ją przyspieszam. Czy używam jakiejś specjalnej aplikacji do tego? Nie, po prostu w telefonie mam w odtwarzaczu muzyki opcję zwolnij, przyspiesz i po prostu korzystam z niej, więc nie potrzebujecie żadnych zaawansowanych technologii. Daj znać, czy też korzystasz z tej metody, a jak nie, to daj znać, czy skorzystałeś, skorzystałaś z tej metody i czy przyniosło to zamierzony efekt. A po więcej trenerskich lifehacków zaobserwuj ten profil i zostań ze mną na dłużej.